Gdy łagodna jesień trzyma, będzie krótka, ostra zima. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, który pod względem pogody nadal zapowiada się łagodnie, aczkolwiek robi się coraz chłodniej i coraz częściej zapowiadane są nocne przymrozki. W warzywnikach to czas, kiedy wykopujemy już warzywa korzeniowe, między innymi seler, marchew, pietruszkę czy buraki. Lepiej i dłużej się one przechowują, jeżeli nie narazimy je na przemarzanie. Sprzątamy grządki i przygotowujemy je już do przyszłego sezonu, pozostawiając oczyszczone w ostrej skibie, jeżeli wymagały przekopania, lub wysiewając zielony nawóz na zimę. Niewielkie warzywa korzeniowe, np. seler, pietruszkę czy buraki, które wykopaliśmy, możemy posadzić w doniczkach i przeznaczyć na świeżą zieleninę, która doskonale sprawdzi się zimą w kuchni do doprawiania zup, sałatek, kanapek czy innych dań. O tej porze na kuchennym parapecie może też zagościć ostra papryczka, jeżeli uprawialiśmy ją pojemnikowo lub jeżeli jesteśmy w stanie przesadzić ją z gruntu do donicy. Jeżeli w szklarni lub pod osłonami robi się już za zimno dla ciepłolubnych roślin, a jeszcze je mamy, warto przenieść je do domu i stworzyć sobie jeszcze warzywny mini ogródek. Na warzywnych grządkach w ogrodzie można jeszcze posiać rzodkiewki i uprawiać je pod osłonami, pod agrowłókniną lub w tunelach foliowych. W takich warunkach przy sprzyjającej pogodzie mają jeszcze szansę dojrzeć, ale generalnie kończymy już poplonowe wysiewy. Listopad to już miesiąc wysiewów i sadzenia warzyw na uprawę ozimą. Na grządkach pozostać jeszcze może późny por, jarmuż, brukselka i roszponka oraz sałata, rzodkiewki, szpinak czy rukola, które wysialiśmy we wrześniu lub w październiku. Zbieramy ich plony w miarę dojrzewania i potrzeby. Te rośliny są w stanie przetrwać jesienne przymrozki. Żeby przedłużyć czy też przyspieszyć ich zbiory, również warto trzymać pod ręką agrowłókninę, którą można przykryć uprawę w czasie większych spadków temperatury. Listopad to miesiąc, w którym chowamy już rośliny śródziemnomorskie w miejsce ich zimowania oraz balkonowe i tarasowe rośliny ciepłolubne, między innymi pelargonie, jeżeli nie zrobiliśmy tego wcześniej i jeżeli chcemy je przetrzymać do kolejnego sezonu. Można je przyciąć przed zimowaniem, żeby zajmowały jak najmniej miejsca, którego zazwyczaj w domach czy też w innych pomieszczeniach dla roślin brakuje. Jeżeli nie mamy tego miejsca prawie w ogóle, a chcemy na przykład mieć wiosną te same pelargonie czy koleusy, co w tym roku, można pobrać ich sadzonki pędowe i ukorzenić zimą, posadzić w niewielkich doniczkach wczesną wiosną, żeby podrosły do czasu ponownego obsadzania zewnętrznych donic, najczęściej w maju.
Warto pamiętać, że również nie wszystkie rośliny jesienne są całkowicie mrozoodporne. Dość wrażliwe na przemrożenia są kwiaty chryzantem, a także takie rośliny jak ozdobna papryka, starzec popielny, Calocephalus browna, hebe czy skimia. Wiele z nich zniesie niewielkie i krótkotrwałe przymrozki, ale rośliny te mogą nie przetrwać dłuższych i silniejszych mrozów. Przed ich nadejściem, jeżeli chcemy te rośliny zatrzymać na dłużej, również warto przenieść je w cieplejsze miejsce. Dotyczy to także wrzosów, które są mrozoodporne, ale posadzone w gruncie. Poza tym podczas wilgotnych jesiennych dni mogą ich zasuszone kwiaty lub pąki stracić na zewnątrz na uroku. Przeniesione do domu zachowają swoją dekoracyjność na dłużej. Możemy je więc o tej porze wykorzystać w jesiennych domowych roślinnych dekoracjach. Za to w ogrodzie kończymy już sezon podlewania roślin. Chowamy węże ogrodowe i zraszacze, które nie będą nam przez najbliższe miesiące potrzebne. Jeżeli mamy automatyczny system nawadniania w ogrodzie, na przykład na trawniku, to na czas zimy należy go wyłączyć i przedmuchać instalację, na przykład za pomocą kompresora. W przeciwnym razie zalegająca w rurach, wężach i zraszaczach woda w czasie mrozu może je uszkodzić. Zostawmy sobie jednak jedną większą konewkę pod ręką, gdyby była jeszcze potrzeba podlania roślin zimozielonych na rabatach lub w donicach. Życzymy wspaniałego tygodnia i zapraszamy na kolejny tydzień w ogrodzie już za tydzień oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.